Polaków na Białorusi pozbawiono podstawowych praw mniejszości narodowych. A współautor naszego programu Andrzej Poczobut od prawie trzech lat przebywa w więzieniu. Monika Andrulewicz, witam i zapraszam na magazyn Nad Niemnem. Co dzisiaj jeszcze zobaczymy w programie?
Dalsze prześladowania katolików na Białorusi.
Im te, też nie podoba, że Kościół ma bardzo dobre związki z Polską.
Łukaszenko popiera wojnę na Ukrainie.
Im wojna trwa dłużej, tym moim zdaniem Łukaszenko przekształca się bardziej w pionka.
Aleksy Szota zaprasza do miejscowości Lack.
To jedna z tych miejscowości, które niegdyś tętniły życiem, a dziś są małymi, wymierającymi osadami.
Andrzej Poczobut spędził pół roku w karcerze kolonii karnej o zaostrzonym rygorze w Nowopołocku. Od prześladowanego przez białoruski reżim dziennikarza i działacza polskiej mniejszości rzadko docierają jakiekolwiek wiadomości. To oznacza, że Polak jest całkowicie izolowany przez więzienne władze.
Andrzej Poczobut nie ma kontaktu z rodziną, nie może regularnie spotykać się z adwokatem, a także nie dostaje paczek żywnościowych. Choć dziennikarz ma problemy zdrowotne, nie otrzymuje niezbędnych leków. Nie wiadomo, jak obecnie się czuje.
Generalnie postulat jest niezmienny ze strony Polski. Andrzej został niesłusznie skazany i powinien wyjść. Ale władze białoruskie mają swój własny pogląd na tę sprawę.
ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Grodzieńskim Sądzie Obwodowym Andrzej Poczobut usłyszał wyrok ośmiu lat pozbawienia wolności w kolonii karnej o zaostrzonym rygorze. Polak został skazany za rzekome wzniecanie nienawiści oraz wzywanie do działań na szkodę Białorusi. Organizacje broniące praw człowieka uznają dziennikarza za więźnia politycznego.
Polacy na Białorusi są wzorcowym i bardzo dobrym wrogiem. To znaczy każdy reżim musi mieć wrogów wewnętrznych.
Andrzej Poczobut to działacz zdelegalizowanego w dwa tysiące piątym roku Związku Polaków na Białorusi.
Łukaszenka konsekwentnie rozkręca spiralę przemocy.
Jako dziennikarz współpracował z polskimi mediami, w tym T V P Polonią.
Dlatego nikt dzisiaj nie jest w stanie odpowiedzieć, kiedy i czym skończy się
Jest pasjonatem historii, wiele czasu poświęcał badaniu losów żołnierzy Armii Krajowej na terenach dzisiejszej Białorusi.
Katolicki katecheta i teolog Władysław Bieładziet skazany na trzy lata kolonii karnej. Białoruski reżim oskarżył go między innymi o obrażenie Łukaszenki oraz podżeganie do wrogości i nienawiści. Sfingowany proces odbył się w Mińsku za zamkniętymi drzwiami.
Władysław Bieładziet został zatrzymany trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oskarżono go o czynny udział w powszechnych modlitwach chrześcijańskich w czasie protestów pokojowych po wyborach w dwa tysiące dwudziestym roku, a modlono się o zaprzestanie przemocy i bezprawia w związku z rozwijającym się kryzysem politycznym na Białorusi. Po aresztowaniu katolik był poddawany nieludzkiemu i poniżającemu traktowaniu.
Jest to też Kontynuacja taktyki trzymania Kościoła katolickiego w szachu.
Już ponad cztery miesiące jest przetrzymywany w więzieniu K G B w Mińsku ksiądz Henryk Okołotowicz. sześćdziesięcioczteroletni kapłan usłyszał zarzuty o szpiegostwo i zdradę stanu. Więzienne warunki zagrażają zdrowiu i życiu duchownego, który wcześniej miał zawał serca i przeszedł operację onkologiczną. Wymaga stałej opieki lekarskiej i leków, a tego nie zapewnia mu białoruski system penitencjarny.
Kościół jest niepodległy, Kościół popiera moralnie ludzi i im te, też nie podoba, że Kościół ma bardzo dobre związki z Polską.
Kościół katolicki na Białorusi po wyborach w dwa tysiące dwudziestym roku jest nieustannie poddawany represjom łukaszenkowskiego reżimu. Aresztowania, odbieranie świątyń i wyrzucanie duchownych z kraju stały się znakiem rozpoznawczym białoruskiej władzy. W takich warunkach funkcjonowanie katolickiej wspólnoty na Białorusi staje się coraz trudniejsze.
Łukaszenkowski reżim zniszczył polskie organizacje i niemal wszystkie polskie instytucje działające na Białorusi. Polska mniejszość jest cały czas prześladowana. Takie działania można porównać jedynie do sytuacji po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy tereny zamieszkane przez Polaków zostały dokładnie wyczyszczone przez Sowietów ze wszystkich oznak polskości. O niełatwej sytuacji rodaków porozmawiam z doktorem Piotrem Kościńskim, dziennikarzem, wykładowcą i analitykiem do spraw międzynarodowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Od prawie trzech lat w więzieniu przebywa Andrzej Poczobut. Rok w areszcie spędziła też Angelika Borys. Takie działania wobec przedstawicieli polskiej mniejszości nie są przypadkowe.
Oczywiście to nie są przypadkowe działania, to są działania celowe i wymierzone zarówno w polską mniejszość, jak i jej organizację, czyli Związek Polaków na Białorusi. Chodzi o to, żeby przede wszystkim zastraszyć Polaków na Białorusi, żeby zniechęcić ich do jakiejkolwiek aktywności, która byłaby wroga z punktu widzenia władz. A więc doprowadzić do tego, aby nie było żadnej polskiej aktywności na Białorusi, dosłownie żadnej.
Na celowniku reżimu jest też historia. Polskie groby są zdewastowane. Można też powiedzieć, że władza walczy z martwymi bohaterami polskiego podziemia, czego oni tak naprawdę się boją.
No to jest sytuacja trochę skomplikowana. Mianowicie z punktu widzenia Łukaszenki i jego reżimu Polska jest wrogiem, wrogiem numer jeden. Dlatego, że Polska przeciwstawia się temu reżimowi, wspiera politycznych przeciwników Łukaszenki. No przecież w Polsce znajdują się czołowi działacze opozycyjni wobec Łukaszenki. Skoro tak, nie można doprowadzić z punktu widzenia oficjalnego Mińska do żadnej aktywności polskiej i do aktywności Polaków żyjących przecież od wieków na tym terytorium.
ale jednak, co jest oczywiste, związanych z Polską. Stąd taka próba wymazania polskości, porównywalna do tego, co pisał Orwell w swoim tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. To jest oczywiście bez sensu i to jest absurd, no ale takie metody stosuje reżim Łukaszenki.
Polskie szkoły na Białorusi zostały zamknięte, a społeczne placówki zlikwidowane. Depolonizacja oświaty dotarła nawet do szkół prywatnych. Jak zatem ludzie mogą uczyć się języka ojczystego?
No, niestety trzeba sobie powiedzieć, że Polacy na Białorusi mają doświadczenie, przykre doświadczenie z lat Związku Radzieckiego, kiedy to trzeba było uczyć się w domu, potajemnie, żeby władze, żeby K G B tego nie widziało. To jest oczywiście dramatycznie smutna sytuacja, ale popatrzmy na historię. Ile lat funkcjonował Związek Radziecki, ile lat istniała białoruska S R R, a gdy upadła, gdy upadł Związek Radziecki, polskość się odrodziła. Więc te wszystkie próby zniszczenia polskości są nie tylko haniebne i po prostu sprzeczne z prawem międzynarodowym, ale są po prostu bez sensu, ponieważ wiadomo, że do niczego nie doprowadzą. Żaden dyktatorski reżim nie trwa wiecznie. Reżim Łukaszenki też kiedyś upadnie i odrodzi się polskość na Białorusi.
Wierzy pan w to, że na Białorusi kiedyś będzie normalnie? Że polska mniejszość będzie mogła spokojnie żyć zgodnie ze swoją wiarą i tradycją?
Mając no, bardzo interesującą okazję pod koniec dwa tysiące dziesiątego roku jako dziennikarz uczestniczenia w wywiadzie z prezydentem Aleksandrem Łukaszenką, pamiętam doskonale, iż on powiedział, że Białorusi potrzebna jest demokracja. I myślę, że akurat w tym Łukaszenko miał rację. Białorusi potrzebna jest demokracja. I tak jak już powiedziałem, reżimy dyktatorskie trwają. Niektóre określały siebie jako tysiącletnia, przetrwały ledwie kilkanaście lat. Łukaszenko też upadnie. Zresztą on o tym doskonale wie. Chciałby tylko, aby stało się to możliwie jak najpóźniej. Prędzej czy później to się stanie i wówczas polskość się odrodzi. Tak jak upadł Związek Radziecki i polskość się odrodziła, tak samo upadnie reżim Łukaszenki i tak samo możliwy będzie powrót do normalności, po prostu do normalności.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A u nas kolejne informacje. Trwa agresja Rosji na Ukrainę. Aleksander Łukaszenko niezmiennie wspiera Kreml. Po ponad dwóch latach działań zbrojnych skala zniszczeń jest ogromna. Cały czas rośnie też liczba ofiar.
Od początku wojny Ukraina cały czas jest w ogniu. Rosyjski najeźdźca prowadzi nieustanne bombardowania i ostrzały rakietowe niepodległego kraju. Ataki są kierowane przede wszystkim na domy mieszkalne, szkoły, szpitale i infrastrukturę krytyczną. Giną niewinni ludzie. Ciężkie walki trwają na wschodzie i południu kraju. Głównym zadaniem sił zbrojnych Ukrainy pozostaje wyzwolenie terenów okupowanych i powstrzymanie kolejnego natarcia Rosjan. Straty najeźdźcy w tej wojnie to ponad czterysta trzydzieści tysięcy żołnierzy.
І ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь.
Będziemy w odpowiedzi zadawać straty państwu rosyjskiemu i jest to słuszne działanie.
Цілком справедливо. Вони у Кремлі повинні привчитися до того, що терор для них не буває безкарним.
Na Kremlu powinni przyzwyczaić się, że terror nie będzie bezkarny.
Хворим нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують.
Nic nie wyleczy chorych na zło, ale muszą ponieść konsekwencje.
Російська держава буде втрачати, тільки це може зробити її безпечною для сусідів.
Agresor przegra i tylko ta przegrana zapewni sąsiadom Rosji bezpieczeństwo. Od początku wojny Białoruś jest rosyjskim zapleczem w czasie ataków na Ukrainę. Cały świat traktuje Łukaszenkę jak współagresora. W ramach regionalnego zgrupowania wojsk Rosja i Białoruś prowadzą wspólne ćwiczenia wojskowe. Choć oficjalnie białoruscy żołnierze nie biorą udziału w walkach, reżim wspiera działania armii rosyjskiej na Ukrainie.
Im wojna trwa dłużej, tym moim zdaniem Łukaszenko przekształca się bardziej w pionka i musi ustępować przed żądaniami Rosji, chociaż widzieliśmy to w kwestiach związanych z rozmieszczeniem na terytorium Białorusi broni jądrowej.
To współdziałanie rosyjsko-białoruskiego wojska jest obiektem szczególnego zainteresowania ukraińskiej armii i służb wywiadowczych. Ukraiński sztab generalny twierdzi, że Mińsk przygotowuje plany udziału w wojnie, choć dowodzący zaznaczają, że obecnie ryzyko ataku jest niewielkie. W ocenie Kijowa zagrożenie ponowną ofensywą stanie się realne wtedy, gdy na Białoruś trafi około trzydziestu tysięcy rosyjskich żołnierzy wyposażonych w pancerny i artyleryjski sprzęt.
W dzisiejszej pocztówce z Grodzieńszczyzny Aleksy Szota zaprasza Państwa do miejscowości Lack. Rzadko odwiedzana przez turystów malutka wieś ma naprawdę ciekawą historię.
dziesięć kilometrów od Szczuczyna na Grodzieńszczyźnie leży wieś Lack. To jedna z tych miejscowości, które niegdyś tętniły życiem, a dziś są małymi, wymierającymi osadami. Witam Państwa i zapraszam na wycieczkę, która udowadnia, że nawet w takich miejscach można odnaleźć coś interesującego.
Nazwa Lack pojawia się na mapach bardzo późno, dopiero w dziewiętnastym wieku. Najważniejszym miejscowym zabytkiem jest górujący nad wsią kościół świętego Stanisława, zbudowany na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. To przykład neogotyku z elementami modernizmu. Sam neogotyk zyskał dużą popularność w tym czasie, bo wyraźnie odróżniał się od stylu rosyjskich cerkwi. Dlatego trudno było taki kościół przebudować na prawosławną świątynię, a takie działania były dość częste po klęsce powstania styczniowego. Patrząc uważnie na południową ścianę świątyni, można dostrzec ślady kul i uszkodzone fragmenty cegły. Są to pamiątki po wojnie polsko-bolszewickiej. Zachowały się również oryginalne elementy wnętrza kościoła. Stare konfesjonały, ambona, ołtarze z obrazami, wszystko w stylu skromnego, ale wyrazistego neogotyku. Mają już ponad sto lat. Świątynia przetrwała kilka wojen i dziesięciolecia ateizmu. W czasach sowieckich kościoła wprawdzie nie zamknięto, ale próbowano to zrobić. Gdyby tak się stało, podzieliłby on los innych katolickich świątyń, które stały się magazynami lub domami kultury, ale gorliwość wiernych na to nie pozwoliła. Na cmentarzu parafialnym w Lacku znajduje się zbiorowa mogiła nieznanych żołnierzy Wojska Polskiego. Jest to usypany kopiec o długości dwunastu i szerokości czterech metrów. Umieszczono na nim kamień z wyrytą inskrypcją Świętej Pamięci żołnierze wojny tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Nie wiadomo, ilu wojskowych tu spoczywa. Starsi mieszkańcy wsi opowiadają, że to żołnierze polegli w boju, a także zamordowani przez bolszewików, czyli już po pierwszej wojnie światowej. Nieznana jest jednak dokładna data tych wydarzeń. W okolicy był też inny pomnik ku czci polskiego bohaterstwa. W przysiłku Bogdany stał znak upamiętniający sławnego akowca, majora Jana Piwnika Ponurego. Był dowódcą Armii Krajowej początkowo w Górach Świętokrzyskich, a później na Nowogródczyźnie. Zginął w pobliskich Jewłaszach latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, w czasie bitwy z Niemcami. Było to symboliczne miejsce, bo bohatera pochowano gdzie indziej. Najpierw w Wiewiórce koło Lidy, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku jego szczątki przeniesiono do klasztoru cystersów w Wąchocku. Niestety w ostatnich latach pomnik zdewastowano, bo nawet taka skromna pamiątka po Armii Krajowej jest nie do zniesienia dla dzisiejszych białoruskich władz. Ale to już inna historia. A ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne pocztówki z Grodzieńszczyzny.
Na ziemi szczuczyńskiej żegnam się z Państwem. Następny program już za tydzień. Zapraszam i do zobaczenia.